Proszę Państwa, trzydziestego pierwszego maja weszła w życie ustawa o utworzeniu nadzwyczajnej komisji do zbadania rosyjskich wpływów w naszej, pożal się Boże, polityce, zwana popularnie, potocznie Lex Tusk. Po, pan prezydent Duda trzy dni wcześniej ją podpisał, co ściągnęło na jego głowę gromy, ale o tym za chwilę. No a wejście w życie, a właściwie podpisanie przez pana prezydenta, uchwalenie najpierw przez Sejm i podpisanie przez pana prezydenta Lex Tusk wywołało oczywiście reakcję za granicą. Otóż pierwsza zareagowała Komisja Europejska ustami słodszymi od malin, ustami komisarza do spraw sprawiedliwości, ludowego komisarza do spraw sprawiedliwości. On się nazywa Didier, jakiś tam, nie pamiętam nazwiska, ale to nieważne, bo również moja faworyta, pani Vera Jurowa, też tam się zaczęła odgrażać, że nie zawaha się tutaj, że tak powiem, no nie wiem, co Komisja Europejska Polsce zrobi, bo decydując się na przeforsowanie Lex Tusk w Sejmie, naczelnik państwa musiał już całkowicie utracić nadzieję, że z Unii Europejskiej dostanie w ogóle jakąś forsę. W związku z tym przestał się na to oglądać i postanowił robić swoje, to znaczy zablokować Donaldu Tusku i jakimś tam pewnie jego kolaborantom, ewentualnie również Waldemarowi Pawlakowi, bo według rządowej telewizji to on zdaje się po Tusku jest na drugim miejscu wśród ruskich onuc. No i zobaczymy, co to się będzie działo, bo Waldemar Pawlak powiedział, że jak PiS go spróbuje ruchnąć, to się zdziwi. No zobaczymy, co tam Waldemar Pawlak ma w zanadrzu. Coś może mieć, dlatego że pan generał Nosek, ten sam generał Nosek, który w dwa tysiące trzynastym roku piastował stanowisko szefa służby kontrwywiadu wojskowego, a w ogóle to został awansowany na generała z funkcji nauczyciela historii w szkole, no to tak widać, że każdy cywil, no może nie każdy, ale niektórzy cywile to noszą buławy marszałkowskie w swoich szkolnych tornistrach, proszę Państwa, ale więc tenże generał Nosek w dwa tysiące trzynastym roku stracił to stanowisko szefa służby kontrwywiadu wojskowego Jak to mówiono złośliwie w kołach wojskowych, został stamtąd wyprowadzony chwytem za nosek. No i ten generał Nosek twierdzi, że ruską agenturą czy ruskimi wpływami to przesiąknięte jest Prawo i Sprawiedliwość. W związku z tym no, nie wiadomo jeszcze, jak ta komisja będzie tutaj, co <laughs> właściwie ta komisja będzie badała, ale w świetle rewelacji pana generała Noska to lepiej rozumiemy, co mógł mieć na myśli ewentualnie pan Waldemar Pawlak, mówiąc, że jak PiS spróbuje go ruchnąć, to się zdziwi. Otóż Unia Europejska z całą pewnością wykorzysta ten pretekst do otworzenia w tej wojnie hybrydowej, jaką prowadzi przeciwko Polsce od początku roku dwa tysiące szesnastego, do otwarcia nowego frontu. No zobaczymy, co to tam będzie się działo. Pewnie no, finansowe jakieś sankcje, jakieś szantaże i tak dalej. Ale to, to widać, że tutaj reakcja jest taka bardzo zdecydowana, co nie jest dziwne, dlatego że przecież Donald Tusk był naszą, znaczy nie naszą, tylko najukochańszą duszeńką naszej złotej pani, no a obecnie jest najukochańszą duszeńką naszego złotego pana, a z Berlinem, a Volksdeutsche Partei to jest nadzieją Niemiec i B N D na odzyskanie w Polsce utraconych wpływów. Ale musimy tutaj gwoli rzetelności dziennikarskiej odnotować, że zabrał głos również Departament Stanu, ale Departament Stanu zachował się jakby trochę bardziej powściągliwie od Komisji Europejskiej, bo rzeczywiście tam wyraził zaniepokojenie, ale wyraził zaniepokojenie tym, że przepisy tej Lex Tusk mogą zostać niewłaściwie wykorzystane. A więc jeśli by zostały wykorzystane właściwie, no to wszystko znaczy jest w najlepszym porządku. Proszę Państwa, dlaczego pan prezydent Duda zdecydował się podpisać ustawę, mimo że tutaj Departament Stanu zareagował? Myślę, że pan prezydent Duda ma teraz jeden problem, mianowicie jak skończy mu się druga kadencja na stanowisku tubylczego prezydenta, no to chciałby dostać jakąś prestiżową synekurę albo w O N Z-cie, albo w NATO w ostateczności. No a jak przytomnie zauważył pan Leszek Miller, który w takich sprawach to tam coś musi wiedzieć, jako że był w swoim czasie w centrali C I A w Langley, no i on powiedział, że bez amerykańskiej protekcji to nie ma co marzyć nawet o objęciu takiej prestiżowej synekury. W związku z tym pan prezydent Duda liczy na to, że Ta, to jego poświęcenie dla demokracji zostanie tam, gdzie trzeba, zauważone, no i zostanie odpowiednio wynagrodzone. Dlaczego mówię o poświęceniu dla demokracji? Proszę Państwa, nie ma takich, takiego poświęcenia, którego nie moglibyśmy zrobić dla demokracji. Więc dla dobra demokracji trzeba czasami demokrację zgwałcić, tyle tylko, żeby zrobić to delikatnie. No to wtedy i demokracja będzie zadowolona, i gwałciciel będzie zadowolony. No i myślę, że właśnie tym, tą motywacją kierować się mógł pan prezydent Duda, który oczywiście powiedział, że to z innego powodu tę ustawę podpisał, żeby obywatelom tu pokazać wszystkie wstydliwe zakątki naszego Bantustanu, ale to nie jest specjalnie wiarygodna deklaracja, dlatego że gdyby pan prezydent Duda chciał naprawdę nam pokazać wstydliwe zakątki, no to odtajniłby aneks do raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych, przynajmniej to, a być może nakazałby Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego ujawnić agenturę zwerbowaną wśród sędziów w ramach operacji Temida. Tymczasem nic takiego pan prezydent nie zrobił. No ale zobaczymy, co się będzie działo. Na, na razie Donald Tusk i tam jego kolaboranci zapowiadają bojkotowanie tej komisji. Proszę Państwa, z pewnego punktu widzenia to mają rację, bo jeżeli zapowiedź bojkotu komisji ma, ma oznaczać, że ko- Koalicja Obywatelska i w ogóle obóz zdrady i zaprzaństwa nie wysunie kandydatów do tej komisji, bo tam dziewięciu ma być przez Sejm wybranych pierwszorzędnych fachowców, no to właściwie jakżeżby inaczej, bo i tak delegaci, te, ci kandydaci do komisji wyznaczeni przez obóz zdrady i zaprzaństwa, to <laughs> przecież nie przeszliby przez Sejm. Także to, to jest oczywista oczywistość i taka deklaracja to jest tylko, to są tylko tak zwane kwaśne winogrona. Natomiast gdyby Donald Tusk, który zapowiada, że tam się nie stawi przed tą komisją i inni też by w ten sposób ją bojkotowali, no to niezależnie od kar finansowych, na jakie się narażają, to tracą szansę w ten sposób obrócenia o sto osiemdziesiąt stopni ostrza tej komisji, bo gdyby tak zamiast bojkotować komisję, zasypali ją oskarżeniami, a tu generał Nosek nawet by tu jako świadek mógł wystąpić, a poza tym redaktor Tomasz Piątek z Gazety Wyborczej, który samego Antoniego Macierewicza zdemaskował, więc to komisja by miała tyle roboty, jakby ją zasypali tymi oskarżeniami, że wybory by się odbyły, a komisja nie zdążyłaby żadnego orzeczenia wydać i żadnych ruskich wpływów tak naprawdę ujawnić. Proszę Państwa, ale no to na razie przekonamy się, jak tam będzie z tą komisją, kto tam zostanie wybrany, bo to też jest ciekawe, tam mają być, mogą być wybrani fachowcy spoza Sejmu, także pierwszorzędni. O, to może być ciekawie, ale proszę Państwa, jeszcze tu nie umilkły echa tego klangoru po podpisaniu przez pana prezydenta Lex Tusk, a już się pojawił nowy klangor. Tutaj sprawcą tego klangoru, chyba mimowolnym, jest pan redaktor Tomasz Lis, bo pan redaktor Tomasz Lis, no, to go <laughs> poniosła go fantazja i zaczął się odgrażać, że znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora. No to, to jakiś taki dowcipny um, jegomość po stronie PiSu natychmiast wpadł na pomysł, że jak ktoś przyjdzie na y, obchody Dnia Konfidenta, ogólnopolskiego Dnia Konfidenta czwartego czerwca, jak wiadomo, tutaj organizuje Volksdeutsche Partei Donald Tusk, między na, to już Lech Wałęsa zapowiedział swoje uczestnictwo. No zresztą jakby bez niego <laughs> taka uroczystość mogła się odbyć, to nie wyobrażam sobie, żeby coś takiego było. Nawet w gorączce bym sobie tego nie potrafił wyobrazić. No więc Lech Wałęsa tam będzie, no ale przecież nie będzie tam, tam odosobniony, tam się już zapowiadają, tam ponad czterysta autobusów Volksdeutsche Partei wynajęła, pociągi specjalne jakieś. Ja nawet też ułożyłem taki wierszyk na tę okoliczność. Szósta godzina z minutami, jedzie cuk z konfidentami, stary Kiejkut się raduje, że konfident, konfident tak, tak świętuje. No więc pan Tomasz Lis, że tak powiem, uskrzydlony tą <laughs> zapowiedzią Ogólnopolskiego Dnia Konfidenta, tutaj dał się ponieść fantazji i za, zaczął się odgrażać, że znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora. No a PiS zareagował na to takim wpisem, że jak ktoś się pójdzie na ten, na obchody, weźmie udział w obchodach Dnia Konfidenta, no to, to Auschwitz i tak dalej. No to już tutaj takie szarganie świętości to już nie mogło ujść płazem i nawet pan prezydent Duda postanowił wyleczyć się politycznie. No i potępił tutaj ten wpis Prawa i Sprawiedliwości, bo tu od świętości nie szargać i tak dalej. Proszę Państwa, widać, że Obóz koncentracyjny w Oświęcimiu wprawdzie jest chwilowo nieczynny, ale znakomicie pełni funkcję, że tak powiem, takiego bijaka w ferworze dyskusji politycznej, bo nawet muzeum zajęło stanowisko, no potępiło to i tak dalej. Proszę Państwa, no będzie wesoło. czwartego czerwca będzie wesoło. Tu zjadą konfidenci z całej Polski, z rodzinami i tak dalej, te <laughs> pociągi specjalne, te autobusy. O, tutaj pan generał Dukaczewski pewnie też zaszczyci swoją obecnością, no bo jakżeżby to było tu resortowa Stokrotka, przecież jak coś się tylko ważnego dzieje w kraju, to resortowa Stokrotka go woła do studia telewizji nierządnej. No i pan generał nam mówi, jak jest, jak będzie. No więc trudno, żeby go tam zabrakło podczas ogólnopolskich obchodów Dnia Konfidenta. Proszę Państwa, ale teraz zmieńmy temat. Otóż jeszcze jedna rewelacja się pojawiła, mianowicie trzydziestego maja gruchnęła wieść, że pan Łukasz Jasina, ten sam pan Łukasz Jasina, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który ujawnił tajemnicę państwową przed kilkoma miesiącami, że Polska jest sługą narodu ukraińskiego, ten sam pan Łukasz Jasina, który kilka dni temu wpadł na pomysł ni z tego, ni z owego, oświadczył, że prezydent Zełenski powinien przeprosić tutaj za rzeź wołyńską, no to gruchnęła wieść, że został skierowany na bezterminowy urlop, w ogóle zawieszony w czynnościach, a prawdopodobnie już nigdy na to stanowisko nie wróci i tak dalej. No i tu pojawi-, pojawiło się następnego dnia dementi energiczne ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych, że to wcale nieprawda, że pan Łukasz Jasina owszem jest na urlopie, ale ten urlop był z góry zaplanowany. Proszę Państwa, to energicznie, energiczne dementi ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych to przypomina mi ministra spraw zagranicznych cesarza Aleksandra trzeciego w Rosji. Tutaj rosyjskie wpływy oczywiście w polityce, księcia Gorczakowa. Otóż książę Gorczakow mawiał, że on był ministrem spraw zagranicznych i miał taką zasadę, że nie wierzył niezdementowanym informacjom. Otóż jeżeli pojawiła się jakaś informacja, ale Ministerstwo Spraw Zagranicznych odnośne jej nie dementowało, to ten Minister Gorka, Gorczakow nie bardzo chciał w to wierzyć, natomiast jak Ministerstwo Spraw Zagranicznych energicznie tę wiadomość zdementowało, no to w oczach księcia Gorczakowa taka wiadomość była już wiarygodna. Proszę Państwa, zobaczymy, co się będzie działo z panem Łukaszem Jasiną. Prawdopodobnie tutaj książę Gorczakow miałby rację, ale to znaczy, że no, Ukraińcy trzymają nas mocno za twarz. Zresztą muszę powiedzieć tak, że od kiedy to tutaj pan Łukasz Jasina rzeczywiście złamał pewną zasadę, bo od kiedy to sługa dyktuje swojemu panu, co on ma robić. Także jedenastego lipca, kiedy będzie okrągła osiemdziesiąta rocznica rzezi wołyńskiej, jeszcze wrócimy do tej sprawy.